It's a pig! Oink, oink. I teraz w jaki sposób to połączyć na lekcję? Zobaczcie sami. Skoro wiosna, to natura. Jak natura, to zwierzęta. Przedstawiam Wam dzisiaj najnowszy pakiet związany z wiosną, z naturą, ze zwierzętami. Takiego pakietu nigdzie nie znajdziecie. Jest to pakiet dla najmłodszych Waszych uczniów. Przedszkole plus pierwsza klasa. Każdego zwierzaka otrzymujecie w trzech wersjach. Pierwsza wersja jest to wersja gotowa, czyli mamy odcisk palca plus linię. Druga wersja jest to sam odcisk z palców. Również mamy tutaj wersję z napisem dla uczniów czytających. I oprócz tego macie do tego linię oddzielną.
No i finalnie wychodzi nam w taki sposób kaczucha. Marker jest w środku w folii e, zalaminowany, więc nie ma w ogóle żadnej szansy, żeby to jakkolwiek się starło czy zniszczyło. Mega patent, polecam. I zobaczcie, tutaj możecie sobie dobierać właśnie kształty. Mm-mm. Mm-mm. No i dobra, spójrzcie z bliska na wszystkie nasze karty. Ha, zgadniecie, co to jest? Tadam! Słoń! A może macie pomysł, co to za zwierzę? Zobaczcie. It's a monkey! Mhm, co to może być? Co to może być? Tada! It's a lion! Hmm. It's a little bit red, pink. What can that be? Look, it's a pig! Oink, oink. Czyli tak, w pakiecie otrzymujecie gotowe zwierzaki w formacie A cztery. Ja to sobie wydrukowałam jako ściągawkę dla moich uczniów. E, oprócz tego otrzymujecie same odciski palców. Do tego macie cały plik do odrysowania tych linii i pakiet interaktywny. Pakiet jest mega uniwersalny, możecie tego sobie wykorzystać na różne sposoby. W zasadzie ogranicza Was tylko Wasza wyobraźnia. Ten pakiet jest genialną bazą na Wasze wiosenne lekcje. W pakiecie znajdziesz insekty, zwierzęta wokół nas oraz zwierzęta egzotyczne.